Cześć, naszym nowym gościem Damian Skrzęta, drużyna ACTIVNI Gdańsk. Cześć Damian.
Cześć, witam.
No może na początek powiedz, jesteś częścią tej drużyny od samego początku. Wcześniej to była drużyna Invicta. Troszeczkę już o tym zostało powiedziane, natomiast jak ty to pamiętasz, jak to nastąpiło, że z Invicty powstali ACTIVNI?
Znaczy, zaczęliśmy trenować jeszcze na Oliwie, gdzie Mateusz Kryl prowadził treningi.
Mhm.
Tam się tak naprawdę poznaliśmy z większością drużyny. Później została otworzona drużyna Invicty i w pewnym momencie Artur z Marcinem jakby wpadli na pomysł, aby stworzyć oddzielną drużynę, jakby o bardziej wyrównanym poziomie, bo wcześniej w Inviccie ten poziom był dosyć zróżnicowany.
Mhm.
Byli zawodnicy o niebo lepsi, ale też dużo słabsi.
Mhm.
Jakby stworzyliśmy pakę, która była w miarę wyrównana i jakby potem postanowiliśmy wystartować w tej lidze i gramy już tam chyba trzeci czy czwarty sezon.
No właśnie, w twojej przygodzie w SL3, przyjęcie, atak, ostatnio środek, no uniwersalny gracz, przypomina ci kogoś to z przeszłości?
Uniwersalny <laughs> gracz prawdopodobnie przypomina mi to jedną osobę, która nas, że tak powiem, w to wszystko wciągnęła.
Mhm.
Ale tak naprawdę mamy skład bardzo wąski, bo wychodzimy z tego założenia, wyszliśmy, że mamy wąski skład, żeby każdy mógł sobie pograć. Nie chcemy też jakby ściągać 15 osób, żeby tak naprawdę każdy mógł zagrać jednego seta albo kilka piłek, albo wcale. Więc jakby mamy tyle osób, ile mamy. Gramy przeważnie w 6 albo w 7, 8 jest bardzo rzadko i tak naprawdę tam, gdzie są jakieś braki na pozycjach, wtedy staramy się uzupełniać się naszymi osobami. Ten, kto potrafi po prostu grać na jakiejś innej pozycji albo tam się czuje, to tam po prostu występuje.
No właśnie, w tamtym sezonie ta kadra była troszeczkę szersza, był Kamil Rutkowski atakujący i był Nazar. Natomiast no, i jednego i drugiego zawodnika w tym sezonie nie widzimy. Natomiast Nazar był wpisany początkowo do tego sezonu, natomiast chyba był.
Nazar był wpisany w zeszłym sezonie, w tym sezonie, w zeszłym sezonie wystąpił tylko w dwóch czy trzech pierwszych meczach.
Mhm. Mhm.
Później niestety mówił, że jakby względy zawodowe rodziny mu nie pozwoliły wykaskać czasu na spotkania w SL3.
Mhm.
Tak samo w tym sezonie też mówi, że bardzo ciężko z czasem i tak naprawdę jesteśmy teraz chyba w ósemkę.
Mhm.
No i musimy sobie jakoś radzić. No, mówię, każdy ma możliwość grania, każdy sobie pogra, więc po to przychodzimy też.
Okej. Nie pomyśl, że jest to złośliwe pytanie, bo naprawdę nie jest. Natomiast no, można wysnuć taki wniosek, że jesteście za silni na trzecią ligę, a za słabi na drugą. Zgodzisz się z tym twierdzeniem? Stworzyć dla was 2,5 liga, czy...
I jak najbardziej właśnie nawet sam o tym myślałem właśnie, żeby stworzyć ligę 2,5, gdzie byśmy chyba byli jakby na naszym poziomie.
Mhm.
Aczkolwiek tak fajnie było awansować do tej drugiej ligi i pograć z tymi lepszymi zawodnikami i drużynami, bo jakby wiadomo, że się gra lepiej z drużyną lepszą niż z drużyną słabszą. W lidze trzeciej, jak też graliśmy w zeszłym sezonie, ten poziom był jakby dla nas ciutkę za nisko, skoro my awansowaliśmy. Aczkolwiek myślę, że nawet jeżeli spadniemy, tak naprawdę przychodzimy tutaj po to, żeby się pobawić, spędzić czas, wypocić parę kilo i
Mhm.
No właśnie, mimo wszystko lepiej gra się w trzeciej lidze, gdzie wszystko praktycznie wygrywacie, czy jednak druga, gdzie no, tego zwycięstwa jeszcze nie było, póki co same porażki. Gdzie się lepiej gra?
Powiem Ci tak, w trzeciej lidze gra się może lepiej jakby ze względów wizualnych, bo wtedy wiadomo, że się zdobywa więcej punktów, mecze się wygrywa, jakby ta drużyna jest zbudowana. Aczkolwiek w tym sezonie nie wygraliśmy żadnego meczu, ale w meczach, w których zdobyliśmy jeden punkt, no to pewnie byśmy ten punkt wzięli w ciemno jeszcze przed tym samym meczem.
Mhm.
I tak naprawdę po meczu przegranym, nie, był chyba tylko z Flotą taki mecz, że naprawdę nie zagraliśmy nic. W pozostałych meczach myślę, że wystąpiliśmy jakby w bardzo dobrej formie.
Mhm.
I tak naprawdę mimo tego, że przegraliśmy, no to dlatego po prostu, że jesteśmy słabsi siatkarsko od naszych przeciwników, tak? Ale jeżeli chodzi jakby o to, co zaprezentowaliśmy w danym meczu, no tak naprawdę nie mamy się czego wstydzić.
Gdzie było najbliżej tej wygranej w drugiej lidze?
Z Oliwą oczywiście. No pamiętam mecz, gdzie mieliśmy chyba 4 piłki meczowe, no i niestety się nie udało, no ale to też, że tak powiem, uczy trochę, aczkolwiek my tej nauki mamy już kilka przykładów, a dalej nie wyciągnęliśmy z niej wniosków. No ale bywa i tak, taki jest sport, więc niestety.
Uda wam się utrzymać?
Myślę, że może być bardzo ciężko, bo tak naprawdę drużyny zaczęły nam troszkę odjeżdżać, aczkolwiek czy spadniemy, czy zostaniemy, to jakby nic na nas nie wpłynie, tak? Bo mówię, jakby tutaj głównym założeniem jest to, że przychodzimy, walczymy, bo nie kładziemy się na parkiecie, nie czekamy, aż nasz przeciwnik zbije, tylko walczymy w każdym meczu, czy to jest słabszy, czy gorszy przeciwnik.
Mhm.
Tak naprawdę staramy się zagrać fajną siatkówkę i spędzić miło czas.
Występowałeś już z aktywnymi w drugiej lidze, w tym sezonie, w którym spadliście. Czy tamta druga liga i obecna jest ten porównywalny poziom, czy jednak w tym sezonie jest troszeczkę wyżej?
Nie, tutaj jeśli chodzi z sezonu na sezon, to tak naprawdę ta trzecia liga, myślę, że jak wrócimy do niej w przyszłym roku, jeżeli spadniemy, to tak naprawdę będzie już...
Ale mówię o drugiej lidze, bo byliście już...
Tak, mówię, ale tu mówię ten, że spadniemy, to nawet ta trzecia liga to już będzie pewnie o niebo wyższy poziom niż był w zeszłym roku.
Aha, okej.
Druga liga to tak naprawdę już jest przełom, bo drużyny, które tutaj występują, wcześniej grały w pierwszej lidze i tych drużyn jest dosyć sporo i naprawdę ten poziom jest bardzo, bardzo wysoki.
Nie przeszkadzam, bo słabo stoimy z czasem. Życzę powodzenia w dzisiejszym spotkaniu, na pewno się przyda i do zobaczenia na parkiecie.
Super, dziękuję bardzo.
Dzięki.